Jeśli powiem Państwu, że chleb to trudne danie albo trudna potrawa, to pomyślą Państwo, że musiałem postradać zmysły. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę rady z każdego dobrego poradnika do savoir-vivre, że podczas eleganckiego przyjęcia czy eleganckiej kolacji nie należy robić kanapek, no to powstaje zasadne pytanie, jak jeść elegancko chleb. I dzisiaj w tym przemiłym miejscu w Albertinie w Krakowie chciałbym Państwu odpowiedzieć na to pytanie. Podczas wszelkich spotkań przy stole nigdy nie powinno, proszę Państwa, zabraknąć chleba. Tak jest i w naszym wypadku. Chleb będzie towarzyszyć przystawce, zupie, a może też nas zająć na początku, zanim cokolwiek na naszym stole się pojawi. Proszę Państwa, tutaj po lewej stronie naszego nakrycia znajduje się specjalny talerzyk. On jest przeznaczony właśnie na chleb. Na nim leży nóż przeznaczony do smarowania tego chleba masłem. To jest nasz prywatny, indywidualny nóż. Sięgamy po bułeczkę, proszę Państwa, a następnie wspólnym nożem do masła przenosimy kawałek tego masła właśnie na nasz talerzyk. I wtedy, proszę Państwa, odrywamy od bułeczki albo kromki chleba kawałek taki do zjedzenia na raz i tym naszym indywidualnym, prywatnym nożem ten kawałek pieczywa smarujemy i zjadamy w ten sposób. Nie robimy kanapek, proszę Państwa. Proszę sobie wyobrazić, jak wyglądałyby usta kobiety, która przyszła na randkę w świetnym makijażu i zaczęłaby jeść kanapki. One szybko stałyby się białe od mąki, a nie pozostałyby czerwone od szminki, takie jak być powinny. Albo jakby wyglądał mężczyzna z zarostem takim jak ja, kiedy takie piętrowe kanapki próbowałby na eleganckim przyjęciu zjeść. A zatem, proszę Państwa, na biznes lunchu, na obiedzie w restauracji, na kolacji, na śniadaniu w hotelu, na jakimś eleganckim przyjęciu, pamiętajmy, żeby zawsze łamać chleb, nie kroić chleba, łamać małe kawałki, smarować je i zjadać w ten sposób małe kawałeczki na raz. A kanapki to przywilej być może śniadań w domowym zaciszu, w rodzinnym gronie. Proszę o tym pamiętać.